Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z ogromną radością chcę rozpocząć ten dzisiejszy odcinek, dlatego, ponieważ od dzisiaj, i teraz nie wiem jak długo, przez ile kolejnych odcinków, ale będziemy już w zasadzie tylko w Starym Test- w Nowym Testamencie. Do tej pory właśnie, do tej pory trzydzieści cztery odcinki. I nasze rozważania koncentrowały się na tekstach Starego Testamentu. Przez ten ostatni odcinek, kiedy przybliżałem nam pewne zagadnienia, podpowiedzi z tematyki wychowania w oparciu o przykład Hioba, z Księgi Hioba, to właśnie to rozważanie zakończyło nasze spoglądanie na fragmenty dotyczące małżeństwa i rodziny w Starym Testamencie. Oczywiście można byłoby jeszcze długo sięgać i wydobywać różne fragmenty i wskazywać, że tam się w nich zawiera dla nas małżonków, dla nas rodziców wiele bardzo konkretnego i potrzebnego przesłania. Ale to była synteza tego, co ja tak subiektywnie wyselekcjonowałem jako najważniejsze podpowiedzi. I teraz przed nami Nowy Testament. Nowy Testament. Jeszcze raz powtarzam, nie wiem <laughs> ile czasu nam zajmie, ale przypuszczam, że kilkadziesiąt odcinków będziemy w tej chwili właśnie poświęcać tym zagadnieniom, które będę chciał powydobywać z, tekstu, z tekstów Nowego Testamentu. Jeszcze raz taka wielka moja prośba, abyśmy się starali Pismo Święte czytać regularnie, czytać codziennie, chociaż po kilka minut. Oczywiście według różnych sposobów, bo akurat mój sposób, jak już wcześniej wspominałem, to jest taki, że ja czytam od początku do końca. Czyli od pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju i tak przez około dwóch lat do ostatniego rozdziału Księgi Apokalipsy. Ale można to czytać również w oparciu o czytania liturgiczne. Może nie jest aż tak najważniejsze właśnie to, czy to będą czytania liturgiczne, czy to będzie czytanie od początku do końca, ile to, żeby starać się robić to codziennie, systematycznie, żeby to traktować jako ta, taką bardzo ważną część naszego duchowego pokarmu w danym dniu. Duchowego pokarmu, który jest jeszcze bardziej dla nas potrzebny, konieczny, jak ten pokarm fizjologiczny, który spożywamy wielokrotnie przecież w niemałych ilościach. A więc Nowy Testament. I chcę rozpocząć od osiemnastego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza.
Będziemy sięgać do różnych tekstów, ale od tego chcę akurat rozpocząć. I w tym osiemnastym rozdziale dwa fragmenty. Dzisiaj jedna część naszego rozważania, jeden fragment, który się zawiera, osiemnasty rozdział, jak już wspomniałem, w wersetach dziewiętnastym i dwudziestym. Taki krótki fragment, myślę, że dość znany. To są słowa, kiedy Jezus mówi do nas tak. Dalej, zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Kochani, zobaczcie, to ostatnie zdanie przeczytanej części. To jest właśnie dwudziesty werset osiemnastego rozdziału, bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Ono jest bardzo często przywoływane, jeśli się spotykają różne wspólnoty, czy nawet jeśli jesteśmy zgromadzeni na zgromadzeniu liturgicznym w Kościele, to tak nam się to mocno przypomina. O, jest z nami w tej chwili obecny Jezus, bo On to obiecuje, że gdzie w Jego imię dwaj, dwoje, troje są zgromadzeni, tam On jest obecny pośród nas. Samo to, że się gromadzimy w Jego imię, ale trzeba to mocno, tak nawet troszeczkę fundamentalistycznie podkreślić, że nie ma w Kościele katolickim drugiej takiej wspólnoty, która byłaby tak mocno zgromadzona w imię Jezusa, jak małżeństwo sakramentalne. No bo przecież najgłębszą istotą sakramentu małżeństwa jest właśnie to, że w chwili wypowiadania treści przysięgi małżeńskiej narzeczeni, a za chwilę już nowożeńcy, Jezusa zapraszają do swojego życia. To jest, to jest właśnie dokładnie ta najgłębsza istota sakramentu małżeństwa. Do kościoła przychodzi nas dwoje, narzeczona, narzeczony, ale wychodzi nas troje, mąż, żona i Jezus. Na tym polega sakrament małżeństwa. Stała obecność Jezusa z małżonkami, stała obecność Jezusa pośród małżonków. No tak to po prostu jest. Musimy sobie w którymś momencie tak do końca zdać z tego sprawę, że skoro się zdecydowaliśmy na małżeństwo sakramentalne, to o to go poprosiliśmy, żeby On z nami był, żebyśmy my nasze życie, codzienne życie małżeńskie, na Nim budowali, na Jego słowie, na Jego obecności, na naszej więzi, komunii, zażyłości z Nim. A więc jesteśmy jako sakrament małżeństwa bardzo konkretnie zgromadzeni w imię Jezusa. I On dlatego to mówi. Jeśli dwoje, duo, to nie tylko dwaj, również dwoje z was na ziemi zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich, więc jesteśmy jako małżeństwo sakramentalne zebrani w imię Jezusa. To jest dwudziesty werset. No ale zobaczmy, czym to Jezus poprzedził. dziewiętnasty werset tego osiemnastego rozdziału. Dalej zaprawdę powiadam was, wam, jeśli, i teraz już dwoje, dwoje z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. A więc zobaczcie, jakie niesamowite zapewnienie. Jeśli jesteśmy zgromadzeni w imię Jego, zgodnie o coś prosić będziemy, to wszystkiego użyczy Ojciec, który jest w niebie. I to znowu jest przede wszystkim przywilej nas, małżonków. Wszystkiego użyczy im Ojciec. Wszystkiego. Nie ma takiej płaszczyzny naszego życia, gdzie no nie wypadałoby może o coś Pana Jezusa prosić, czy do tej płaszczyzny Pana Jezusa zapraszać. Oczywiście, począwszy od tej płaszczyzny łóżkowej, o, o czym jeszcze będziemy dużo, dużo mówili, ale poprzez też naszą codzienność, o właśnie tą naszą troskę o wychowanie dzieci, naszą troskę o podstawy bytu materialnego, a więc nasza praca, nasz, jakość naszych relacji, naszej komunikacji w małżeństwie, o wszystko. I Jezus zapewnia wszystkiego użyczy i mój Ojciec, wszystkiego. Ale Jezus stawia tutaj dwa warunki. Jeśli dwoje z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą. Pierwszy warunek to jest właśnie owo dwoje. Myślę, że słyszymy tę aluzję. Tak, chodzi o to, żebyśmy właśnie dlatego, że jesteśmy małżeństwem sakramentalnym, kiedy zanosimy do Jezusa modlitwy, zarówno te modlitwy dziękczynne, przebłagalne, ale też właśnie modlitwy prośby, o coś konkretnego prosimy, to mamy to robić razem, we dwoje. Razem we dwoje. A więc modlitwa małżeńska, wyraźna aluzja do modlitwy małżeńskiej. Ja wiem, że wielu z nas jako małżonków, ale też jako rodziców szczerze, bardzo szczerze i w wielkiej pokorze i w oparciu o swoją osobistą głęboką więź, a więc wiarę wobec Jezusa, głęboką więź z Jezusem, zanosimy modlitwy i prosimy. I prosimy o różne rzeczy. Wielokrotnie bardzo ważne rzeczy. Ale tu jest zapewnienie, że dwoje. Więc tak mi się wydaje, że no to jest ważniejsze. Nawet by można było powiedzieć, nie marnujmy czasu prosząc o coś, modląc się w pojedynkę. Bo Jezus mówi dwoje. A więc mamy po prostu pokornie przyklęknąć i właśnie, daj Boże, codziennie, tak jak zachęcałem do tego bardzo mocno w oparciu o Księgę Tobiasza, recytować naszą modlitwę uwielbienia, gloryfikatur, bądź uwielbiony Boże Ojców naszych. I to jest najważniejsza nasza małżeńska modlitwa. Wyrecytować gloryfikatur, ale od razu wtedy dodawać nasze intencje. Wyraźnie prosić. Panie Jezu, mamy w tej chwili troskę w sercu, bo jakieś niepowodzenie wychowawcze, może jakieś niedobre zachowanie któregoś z naszych dzieci, a może właśnie jakiś problem w pracy, może problemy finansowe, może właśnie nawet jakieś dramaty, które skłaniają do tego, żeby podejmować różne decyzje, zmiany pracy, zmiany miejsca pracy, zmiany miejsca zamieszkania. A więc mówić to w naszych modlitwach, ale realizując tą modlitwę razem. I wówczas jest to zapewnienie. Wszystkiego użyczy im mój Ojciec. To jest niezwykłe, to jest cudowne, żeby mieć takie zapewnienie. To Jezus do nas małżonków mówi, dwoje z was, wszystkiego użyczy im mój Ojciec. No, nie marnujmy czasu. Dziękuję. Szczęść Boże.